Siemaneczko, tutaj Rykski. Dzisiaj yy, sprawdzimy sobie, czy opłaca się otwierać te paczki z kartami niewymiennymi, które są w sklepie. Ja wiem, że dawno nie było odcinków, ale po prostu teraz jest Mistrzostwa Świata są i po prostu, no wiadomo, każdy ogląda te mecze. Teraz jest właśnie lekka przerwa, bo są ćwierćfinały, więc yy, po prostu nagrywam dla was taki filmiczek, więc jeżeli chcecie więcej takich odcineczków, oczywiście zostawcie łapkę i subika, bo ostatnio tych łapek subików jest mało, więc po prostu też dla zachęty, jeżeli chcecie więcej materiałów, zostawcie tego, tą łapkę subika, a ja wam na dniach, jeżeli to zrobicie, rzucę wam jakiś fajny filmik z zarabiania, bo jest mega dużo sposobów w ogóle, ponieważ teraz no po prostu yy, no jest łatwo po prostu zrobić. Przepraszam za lagi, ale oczywiście mój internet się. Dobra, więc sobie nie przedłużamy, lecimy z tymi paczuszkami. Oj, jakieś problemy mam. <laughs> Dobra, poczekajcie jednak. Dobra, więc widzowie, już otwieramy bez przedłużania, leć pierwsza paczka, patrz, podstawowa paczka Fenomeny piłkarskie FIFA World Cup, która zawiera jednego piłkarza osiem trzy plus, jeden żeton, ikonę na wypożyczeniu do wyboru. No i tyle. Dobra, zobaczymy, co tam wyleci. Wy oczywiście tego nie róbcie, to jest, myślę, że nieopłacalne, ale zawsze to też w sumie zależy od szczęścia. My trafiamy gulasza, więc no przeciętnie. Mamy token, mamy parę pików, więc o, pierwszy Casemiro, spoko. Drugi Royce Brozovic, ok, też spoko. Pierwszy, yy, trzeci Herrera, czwarty Luque Baggio, ostatni pik z FIFA World Cup jest Beverton osiem cztery, wow. Aż wysoko <laughs> jak takiego bramkarza, dobra. Ikona na wypożyczeniu i to będzie Roberto Baggio, pięć gwiazdek sztuczek, więc dosyć git, na pewno tam kilka meczków zagra i to tyle. No okej, spoko. Lecimy do kolejnej paczki, która mam nadzieję, że będzie lepsza. Zimowa rozgrzewka osiem cztery. dwadzieścia rzadkich, no to jest lepsza paczka, to już jest lepsza paczka, więc otwieramy. A, chciałem to za FIFA Points otworzyć. No niestety FIFA Points nie mam, a chciałbym, ale dobra. Otwieramy za coinsy, leci. Jest walkout. Jest to Erling Haaland. Okej, i tak niewymienny, nie sprzedam go. A zobaczymy, co jeszcze oprócz niego. Okej, Bonu, Henderson, Rakitic, no to dobra. I mamy piki. Zobaczymy, co nam wyleci z pików. Alario, Henderson. Dwóch Hendersonów mamy w paczce. Dobra, tutaj bez różnicy. Też bez różnicy.
Też bez różnicy. Dobra, i mamy ikonę na wypuszczeniu. Kto to będzie? Yy... Nie wiem, czy chcę Cruyffa, bo mam Cruyffa. Więc weźmiemy chyba sobie Baggio i sobie po prostu go scalimy. Pyk. No i dobra, to by było, widzowie, na tyle. Sami sobie odpowiedzcie na to, czy warto. Odpowiedź się na sła sama. O, mam takiego Cruyffa, więc <laughs> tamtego nie ma co brać nawet. No i dobra. Ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Jak dobijecie fajnie łapeczki, to nagram dla was poradnik. Więc ty zostawiaj łapkę i się widzimy w kolejnym odcinku. Siema, siema.